Siemanko, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj mix saszetek
Arek! Tak, dzisiaj będzie miks, miksowaty. Mamy Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa dwadzieścia trzy. Dalej, co mamy?
Top Class dwa tysiące dwadzieścia trzy i Superstars.
I Superstars dwa tysiące dwadzieścia dwa na dwadzieścia trzy. Po pięć saszetek z każdej kolekcji, no i będziemy patrzeć, co ciekawego w danej kolekcji wpadnie. Będziemy porównywać złote. Bazowych to się tam będziemy, nie będziemy zajmować, ale no tak, będziemy porównywać złote.
No. Złote.
Gdzie?
Może się trafi autograf albo nie wiem co.
Tak, koszulka albo coś. Tu może te kolorowe Unbeatable.
Albo te Fire i Ice.
Tak, także zaczynamy od kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć.
Limited. Tak.
One się trochę nam tam, no, podklejały.
Czyli pierwsza saszetka.
I od razu z grubej rury Oli zaczyna.
Momentum.
No, to by było. A to koszulka mi się odkłada.
Koszulka Olympiakos.
Czyli złote odkładaj do góry może, tak?
Real Titan.
No i bazowe tylko pokazuj tak.
No, to takie.
O, takie bazowe, dobra. Teraz druga saszetka.
Z FIFA?
Tak, dalej z FIFA, no.
Aha, dobra.
Po kolei kolekcjami będziemy tak otwierać i będziemy potem patrzeć, co złotego w trawie piszczy.
Paryż logo.
Mhm.
O.
O, co? <laughs> Dominator.
Sporting. Co to będzie?
Co to będzie?
Ach, o, Rising Star.
Rising. No, czy daję te wszystkie do góry. O, o dwóch z Ajaxu.
Takie bazówki. O.
No i teraz trzecia saszetka.
Może się momentum trafi.
No, coś nie mamy szczęścia.
Myśmy na jedną szczęście.
No tak, jedną tylko nam się udało.
Olimpi e, o, tak.
Line-up Olympiakosu. Yy, Olimpik, <laughs> Olympique Marsylii, tak.
Marsylii. Liverpool Alisson.
Mhm. I czyli trzy złote.
United Titan.
Aha.
Varane.
No.
Czyli takie. Najlepsze to jest Rising Star chyba.
Mm, no tak. I ten Dominator rzadki był ze Sportingu.
City koszulki. Hmm. I Inter.
Lukaku.
I bazówki.
No i uwaga, ostatnia saszetka z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć jeszcze.
Co będzie?
Zobaczymy, co tam będzie. No na razie to tak, no, żadnej rewelacji w tej złotych.
Słabo. City, logo i fans.
No to czyli nic fajnego, żadnej rarki, żadnego no, momentum czy tam coś, nie?
Bieda. No.
Dobra, teraz patrzymy top klasy.
Top klasy.
Czy coś tu ciekawego się pojawi? Bazówki. Hazard, Gomez, Diaz. Ze specjalnie mamy Max Power, Marquinhos. Dalej mamy Supersonic, Aubameyang. I co jeszcze? Synergy, City.
Może się trafi też ta brakująca karta.
<laughs> A, jedno nam brakuje, nie? I Masterclass y, Modric. Tak, i to jeszcze bazówka Di Lorenzo.
Czyli teraz ja?
No możesz, możesz.
Dobra. To było jakoś dwieście trzydzieści dziewięć chyba.
Coś jakiś numer, tak, no.
De Bruyne, Alisson, Kimmich, bazówki.
I specjalny winner.
Neymar,
Mhm.
Matip, Max Power, Walker.
Supersonic.
Wow! Jest unbeatable, czerwony.
Wow! Jest! Czerwony. No, elegancko, czyli.
To tu nawet ok na razie. I Masterclass.
No i popa. No, fajnie. Bardzo ładna saszka. Możesz dalej, Oliwerek.
Nie, ty teraz możesz.
Tak?
Tak.
No to fajnie. Za niedługo wakacje. No i tak to jest. Oli się wybiera do Polski znowu. Diego Jota, bazówka. Verratti, Griezmann na bazowych.
Mudryk.
Supersonic, Mudryk. Damy na Supersonika, tego może, nie? Wow, Rainbow Master, Kylian Mbappé.
Tu. O.
No, teraz mamy Synergy Liverpool. Damy też na Synergy, żeby to już tak się na stole zgrało. A, normalny Unbeatable Neymar i jeszcze De Ligt.
Tak. Ty otwieraj, ja tu już tak zrobię.
Oli robi porządek na stole, dobra. Czyli czwarta saszetka, jeszcze mamy jedną potem. Po pięć z każdej kolekcji wzięliśmy sobie taką. Robertson, bazówka, Sergio Ramos, Hernandez i specjalnych Max Power to jest Ruben Dias, Winner Marquinhos, Supersonic Rabiot i Masterclass Giroud. Aha, jeszcze Füllkrug bazowa. I uwaga, uwaga.
Już tu chyba zrobimy tak.
Ok, Oli ładnie porządkuje. Mamy jeszcze ostatnią top class. Tak, bazowa Pogba, Rodri bazowa, Choupo-Moting, jeszcze Ederson i specjalnych patrzymy. Max Power, Ederson, też Ederson, <laughs> przed chwilą też. Supersonic Hernandez Super Sonic Davis i Gakpo.
Hm.
Gakpo to jest New Signing.
New Sensation.
Is New Station dwieście sześćdziesiąt numer, tak. Czyli to była kolekcja e, Top Class.
Tak.
Co najfajniejsza karta to czerwony Alaba.
O.
O, właśnie. Dobra. I teraz Oli ma Superstars. pięć saszetek dla Olivera.
Tak. A ty będziesz układał.
Tak jest, ja będę układał. Oby coś się fajnego trafiło.
No.
Aj. Z koroną by było fajnie.
Bazówka, bazówka. Uncommon. O, rarka.
O. Mhm.
Czyli masz i takie bazówki. O.
Czyli te uncommon też dajemy? Żółte do góry?
No dobra.
Dajemy, nie? Bo to też są takie już trochę inne, nie? Niż te zwykłe bazowe, no.
To są te same, tylko takie w akcji są.
No, każda karta. Tak jest, każda karta ma aż trzynaście wariantów.
Bazówka. Bazówka.
I Uncommon Davis.
O.
No, kto to jest?
Fire Ice Limited Edition i Uncommon Milinkovic-Savic.
No. Dobrze.
Jeszcze tutaj Legenda i Szoboszlai.
No to legendę też damy, nie? A co?
Trzecia saszetka.
No, jakby nam się ej, koszulka z od, podpisem trafiła, to byśmy tu wyskoczyli chyba do sufitu.
No. Bazówki. Rodri, Griezmann.
I teraz Uncommon, wow, Final Boss.
Wow. No i tu żółte.
To daj te Uncommony wszystkie.
Takie.
Taki Griezmann, nie, Jimenez, Tonali i Valverde.
A Valverde w akcji tam był.
Tak jest. Co mamy jeszcze? Dwie saszetki, tak?
Tak.
Oj, kończy się, kończy się ta zabawa.
No. Nie.
Oli podgląda bokiem.
Bazówka, bazówka.
<laughs>
Żółty Mkhitaryan.
Mkhitaryan.
O, legenda Uncommon.
O. No.
Żółty Torres i Tadic.
Mhm.
I bazówki takie.
Dobra. I uwaga, uwaga. Ostatnia saszetka, a w niej będzie czary Marczeka. Za mnie tak. Czary, mary, hokus pokus. Psiu. Tu będzie autograf. <laughs> Albo Rob, Ro, Robert w koronie.
To by było.
Nie, pewnie.
Co to jest?
Nie wiem. Co jest? Jest coś?
Aha, ten chyba będzie.
Nie. To.
Dumfries.
Legenda Torres, a Elite Focus.
Legenda. O, Elite Focus.
No.
Nie mamy na razie.
Fajny.
O, jeszcze Fire Ice Limited.
No popatrz ty.
I żółte mamy Diaz, Donnarumma i Gomez.
Czyli nic nie wyczarowałem. Zły ze mnie.
A bazówki Valverde i Sucic.
<laughs> Słaby ze mnie czarownik.
No.
<laughs> No co, no przecież Elite Focus była, nie?
No.
Czyli co, podsumowując kolekcję Panini FIFA trzydzieści pięć, od lewej strony najfajniejsza karta to?
Rising Star.
Tak, nic ciekawego się takiego nie trafiło. W kolekcji Master, tej, Top Class to jest karta Unbeatable.
Top Class. Czerwona.
Tak, czerwony Alaba, najfajniejsza karta z tej kolekcji. No i w kolekcji to co?
Superstars.
Final Boss może Heung-min Son, Elite, tak, i Legenda.
Elite Focus i te dwie limitki.
Legenda też, no właśnie, i te Ice Limited.
Czyli ja, obs czyli ja obstawiam Superstars była najlepszy.
Tak, najlepsza kolekcja to Superstars, tak, jeśli chodzi o karty wartościowe. I taki to unboxing luźny saszetek. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Dziękujemy za wszystkie miłe komentarze, że nas oglądacie, za subskrypcję, tak, że nas oglądacie.
Suby, paluchy
Bardzo nam miło, cieszymy się.
do góry.
No i co, życzymy miłego dnia.
Paluchy do góry.
Następnego razu się spotkamy. No i tyle.
Cześć!
Szabla.